Uruchom aplikację Skaner M sześć i kliknij ikonę z kamerą. Wykonaj zdjęcie, na przykład dokumentu. Gdy pojawi się napis, że zdjęcie zostało wysłane, można wykonać kolejne zdjęcia. Dwa wykonane właśnie zdjęcia są dostępne w programie Agent M sześć w zakładce Dokumenty klienta lub polisy pod tą ikoną. Zapiszemy je do pliku P D F, nadając własną nazwę. W ten sposób w kilkanaście sekund załącznik został dodany pod klientem. Aby skorzystać z tej funkcji, należy w pierwszej kolejności pobrać ze sklepu Google Play aplikację Skaner M sześć, zainstalować ją na swoim telefonie i odczytać identyfikator. Następnie w programie Agent M sześć przy pierwszym uruchomieniu wczytywania zdjęć należy zaakceptować regulamin i umowę powierzenia danych osobowych. Taka umowa jest tu niezbędna, gdyż odczytane na telefonie dane, aby mogły dotrzeć do Twojego programu Agent M sześć, muszą być przekierowane przez nasz serwer. Zdjęcia przesyłane są za pomocą bezpiecznego protokołu H T T P S i nie są używane do żadnych innych celów, jak tylko przekazanie ich do Twojej bazy w Agent M sześć. Zaakceptowanie ustawień i wpisanie identyfikatora spowoduje sparowanie Twojego telefonu i bazy Agent M sześć. Od tego momentu zdjęcia wykonane w Skaner M sześć będą pojawiać się w Agent M sześć. Od wykonania zdjęcia masz dwanaście godzin na dodanie zdjęć do zakładki Dokumenty klienta lub polisy. Po dwunastu godzinach zdjęcia są automatycznie usuwane z serwera i tym samym znikną z tej listy. Każde zdjęcie możemy zapisać jako osobny plik J P G lub P D F, lub też zaznaczyć kilka zdjęć i zapisać je w jednym pliku P D F, nadając mu wybraną przez siebie nazwę.